Dzień dobry, kochani. Porozmawiamy dzisiaj o piosence. Zastanawialiście się, czym jest piosenka? Z czego jest zbudowana? Tak, oczywiście z melodii, czyli kompozycji zapisanej nutkami, ze słów, czyli tekstu. Może to być tekst wyjęty z jakiegoś tomu wierszy, może to być napisany przez jakiegoś tekściarza albo nawet przez ciebie. Oczywiście z rytmu. Może być w wielu rytmach, w tak ciekawych, ale oczywiście trzeba ten rytm świetnie czuć. <clears throat> No i oczywiście musi być wspaniała intonacja. Musi być to trzecie ucho, tak dziwnie nazywane, które po prostu powoduje, że intonacja jest bezbłędna, jest czysta. Ona zawsze na festiwalach jest na pierwszym miejscu. Ale żeby tekst był dobrze wypowiedziany, muszą być wypowiedziane bardzo wyraźnie, dokładnie słowa. Tu należy ćwiczyć dykcję. Moim bardzo ulubionym zdaniem dykcyjnym jest zdanie o ćwiczeniu na cytrze. I wiecie, co to jest? Taki instrument piękny, cytra, a panie, które na niej grają, to są cytrzystki. I teraz powiedzcie za mną, czy trzy cytrzystki grają w Tczewie na cytrze. Oczywiście takich zdań są całe stosy. Oprócz y, melodii, oprócz tekstu i oprócz rytmu istnieje jeszcze w piosence interpretacja, wyraz. To, co łączy się z uczuciami, z emocjami. To, co autor miał na myśli, ale i też ty musisz się w to wtopić, wniknąć, przekazać widzom emocje, które musisz najpierw zrozumieć. Dlatego najlepiej jest przeczytać najpierw tekst, potem uzmysłowić sobie, o czym on jest i śpiewać go z tak zwanego rozumku. Wtedy ten przekaz dotrze idealnie do widza. Myślę, że y, zaczniemy również y, ćwiczyć emisję. Emisja y, to jest, tak jak wam już wcześniej powiedziałam, wydawanie dźwięku. On musi płynąć, on musi wyjść z naszych ust, z naszego gardła, z naszej krtani, z naszego instrumentu muzycznego, z naszych strun głosowych.
żeby trafić tam, gdzie powinien, czyli do publiczności. Wyobraźcie sobie najpierw takie króciutkie ćwiczenia, na przykład króciutkie słowa. Wyobraźcie sobie, że są piłeczkami ping-pongowymi, takimi, którymi ćwiczyliście oddech. Takie pu, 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 ma. One wypadają z waszej buzi. Wy sobie to wyobraźcie, mamy przecież wyobraźnię. A potem wyobraźcie sobie, że dźwięk a to jest dźwięk kolorowej, kolorowej rzeki, która do was płynie i która maluje na drugiej stronie pokoju, w którym stoicie, przepiękne obrazy. Ale żeby ten dźwięk był prosty, a nie taki y, wpadający w dziury, wyobraźcie sobie, że podbijacie go niewidzialną rączką, żeby on szedł prosto i znowu tam, gdzie sobie tego życzycie. Bardzo proszę, żebyście dzisiaj chwilę pomyśleli na ten temat. O ćwiczeniach emisyjnych i dykcyjnych powiem w następnej relacji, a Wam życzę miłego ćwiczenia, bo pamiętajcie, piosenka jest dobra na wszystko.